Prezydent miasta wręczył stypendia artystyczne. Komisja rozpatrująca wnioski przyznała nagrody dwóm grudziądzanom.
Od pięciu lat przyznajemy te stypendia na wniosek i uchwałę naszych radnych. W tym roku moglibyśmy przyznać więcej tych stypendiów, ale nie zgłosiły się osoby, które by spełniały te kryteria.
Wśród stypendystów po raz trzeci znalazł się uczeń Państwowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia w Grudziądzu Błażej Wróbel, który jest laureatem prestiżowych konkursów i festiwali.
Młody człowiek, który jest akordeonistą, dzisiejszy stypendysta, co roku ma na jakieś warsztaty akordeonowe, doskonali swoje umiejętności. Pani, która otrzymała dzisiaj stypendium, będzie pisała o grudziądzkim ekslibrisie, więc musi mieć jakiś projekt tej publikacji, musi też pracować. My takie rzeczy współfinansujemy, bo to oczywiście nie są wszystkie koszty, ale będziemy patrzeć i cieszyć się, jak ci państwo się rozwijają.
Stypendium artystyczne otrzymała również absolwentka Wydziału Nauk Humanistycznych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
Jest to pierwsze stypendium przyznane. Powiem szczerze, że jestem zafascynowana, że, że zostaną, zostało mi przydzielone. Mam nadzieję, że zrealizuję swoje plany i, i powstanie publikacja, która będzie promowała i Grudziądz, i zarazem Ex Libris.
Prezydent zachęca mieszkańców do zgłaszania swoich zdolności artystycznych.
Za państwa, za państwa pośrednictwem mogę zaapelować do wszystkich osób, które chcą coś fajnego, artystycznego zrobić, czy to w dziedzinie muzyki, czy to w dziedzinie kultury. Zgłaszajcie się ludzie, piszcie swoje projekty. No najwyżej komisja je rozpatrzy negatywnie, ale spróbujcie swojego szczęścia.
Grudziądzanie otrzymane stypendia przeznaczą na doskonalenie swoich umiejętności.